Witam Was wszystkich serdecznie na kanale Patryk2703. Chciałbym Wam serdecznie podziękować za podrzucanie tak ciekawych tematów do materiałów. Właśnie jednym z tych tematów teraz się zajmiemy i ja postaram się w jakiś sposób to skomentować. Mamy bardzo pozytywny artykuł na stronie cbspolicja.pl, Centralne Biuro Śledcze Policji. I wpis nosi tytuł Nielegalnie produkowane substancje trafiały m.in. do siłowni. Data publikacji 09.10.2023, a więc świeżutki artykuł, jeszcze pachnie świeżynką. I co my tutaj mamy? Zatrzymanie 9 osób, likwidacja fabryki sterydów, 3 magazynów i przejęcie około 300 tysięcy nielegalnych produktów medycznych. Różnego rodzaju surowców i komponentów służących do nielegalnej produkcji. To efekt wspólnych działań CBŚ, Prokuratury Krajowej i Polskiej Agencji Antydopingowej POLADA przy wsparciu kontrterrorystów z wielu SPKP w kraju. Bardzo ładnie, coś pięknego, aż można powiedzieć, że japa się cieszy. Może stąd polecimy, żeby całości nie czytać. Tak na wyrywki. W jego efekcie policjanci CBŚ przeprowadzili realizację, podczas której zlikwidowali nielegalną fabrykę substancji anabolicznych, przejmując 6 profesjonalnych maszyn służących do produkcji anabolików, m.in. 2 tabletkarki, 3 wirówki oraz aplikator do ampułek. Całość warta około 200 tysięcy złotych. Ładnie, coś pięknego, aż chce się czytać. Zlikwidowano także 3 magazyny, zabezpieczając 185 kartonów, w których może być nawet 300 tysięcy różnego rodzaju nielegalnych substancji anabolicznych w postaci ampułek i tabletek. Wartość zabezpieczonego towaru wstępnie szacowana jest na około 3,9 miliona złotych. Ile uratowanych młodych adeptów kulturystyki? Do ilu takich ludzi, którzy są nieświadomych, nie trafią takie środki? Ale zaraz ktoś powie, Patryk, jak nie wezmą z tego źródła, to wezmą z innego. Ale zawsze takie coś, taka wspaniała akcja, to jest cegiełka na zlikwidowanie fabryki, nauczenie szacunku osób, które takiego szacunku nie mają, do zdrowia i życia ludzkiego. Jest to też ratowanie zdrowia i życia ludzkiego młodych adeptów kulturystyki, ale nie tylko, bo w innych sportach też są sterydy. Może dalej. W trakcie akcji funkcjonariusze zatrzymali 9 osób, ładnie, którym przedstawiono łącznie 19 zarzutów. 8 osób podejrzanych jest o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, z czego jednej z nich przedstawiono zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą.
A więc jeden szeryf. Pozostałe przestępstwa zarzucone zatrzymanym dotyczą wytwarzania fałszywych produktów leczniczych zawierających substancje zabronione w związku ze zwalczaniem dopingu w sporcie. A więc widzicie, że tutaj też prawdopodobnie chodzi o sarmy, peptydy, ponieważ są to substancje, produkty lecznicze zawierające substancje zabronione w związku ze zwalczaniem dopingu w sporcie. A więc już pojawiło się światełko w tunelu, że ci, którzy sprzedają sarmy i peptydy młodym osobom, nieświadomym osobom, że mogą sobie zrujnować zdrowie, a w konsekwencji życia, takie osoby nie mogą czuć się bezpiecznie. Coś pięknego. Pozostałe przestępstwa zarzucane zatrzymanym dotyczą wytwarzania fałszywych produktów leczniczych zawierających substancje zabronione w związku ze zwalczaniem dopingu w sporcie, przechowywanie ich, dystrybuowanie, a także wytwarzanie i obrót produktami leczniczymi bez wymaganego zezwolenia. Znamy takie osoby? Czasami takie osoby były u nas na live'ach, a więc obrót produktami leczniczymi bez wymaganego zezwolenia, a więc peptydami, sarmami. Śledczy dwóm z zatrzymanych zarzucają także pranie pieniędzy pochodzących z przestępstw. Bardzo ładnie. Naprawdę mega fajnie. I może jeszcze to, żeby sprawiedliwości stało się zadość. Rozbicie zorganizowanej grupy przestępczej jest efektem bardzo dobrej współpracy Centralnego Biura Śledczego, Policji i Prokuratury Krajowej z ekspertami z Polskiej Agencji Antydopingowej POLADA, którzy wciąż wykonują czynności w celu ustalenia wszystkich szczegółów sprawy, a także przede wszystkim analizują skład zabezpieczonych ampułek i tabletek. Coś pięknego wam powiem, że wow, pięknie. Moje gratulacje i wspaniała współpraca i to jest to. Tak POLADA powinna działać ze wszystkimi draniami, którzy chcieliby żerować na zdrowiu i życiu ludzkim. Takie osoby musi spotykać kara. I bardzo fajne działanie. Teraz przejdziemy może do materiału filmowego i mojego komentarza, który tutaj zostawiłem w imieniu widzów kanału Patryk2703. To jest prawdziwy dowód na to, że wspólna determinacja i zaangażowanie mogą przynieść pozytywne zmiany. Działania Centralnego Biura Śledczego, Policji, Prokuratury Krajowej i Polskiej Agencji Antydopingowej POLADA ze współpracy z kontrterrorystami przyniosły niesamowite efekty. Ta likwidacja fabryki sterydów i przejęcie ogromnej ilości nielegalnych produktów medycznych to nie tylko sukces służb, ale to przede wszystkim ogromny krok w kierunku ochrony zdrowia młodych adeptów kulturystyki. Dzięki waszym wysiłkom młodzi ludzie będą teraz bardziej świadomi i bezpieczni w swojej pasji. To przecież zdrowie jest najważniejsze, a wasze działania pokazują, że nikt nie jest bezkarny.
Jeśli próbuje zagrażać zdrowiu innych. Dziękujemy Wam za Waszą nieustępliwość i poświęcenie w walce z nielegalnymi substancjami i produktami. Wasza praca ma realny wpływ na życie wielu ludzi i daje im szansę na zdrowszą przyszłość. Jest to przykład, jak wspólnie możemy tworzyć lepszy, bezpieczniejszy świat dla wszystkich w imieniu widzów kanału Patryk2703. Może zobaczmy sobie ten materiał filmowy z zatrzymania. Wow, wow, sporo, to mi się podoba, bo tu też jest, wiecie, niebezpieczeństwo, że oni mogą, no może nie będzie to podwarszawska Magdalenka, ale wszystkiego można się spodziewać, także widać, że sporo, sporo policjantów, naprawdę. Widać, że akcja duża. No już widzę, że warunki, w których wytwarzane były te substancje, no naprawdę najwyższe tutaj zasady higieny widać, że zachowane. Wyobraźcie sobie, że ktoś produkuje w takich warunkach rzeczy, środki, które sobie wbijają kulturyści we własne ciało. Mega mądre, naprawdę. Widzę już, jak jeden z tych ludzi, którzy to produkowali, z tych 9 zatrzymanych osób, idzie do toalety, później nie myje rąk i bierze się za produkcję ampułek. No, higiena na najwyższym poziomie, jakieś takie, można powiedzieć, że warunki garażowe. Widzicie, dlatego ja was cały czas przestrzegam, jeżeli chodzi o takie środki underground, to naprawdę mocno przestrzegam. Nawet w Polsce, w social mediach są osoby, które po przyjęciu takich środków zrobiły sobie po prostu infekcję i borykały się z infekcją bardzo, bardzo długo i porobiły się tak zwane ropnie. Pewnie znacie jedną z takich osób, która miała takie ropnie wycinane tutaj z okolicy barków. A więc jest to bardzo, bardzo niebezpieczne. Zobaczcie, że tu nie ma żadnych zasad higieny. Zobaczcie, to jest wszystko trzymane w garażu, na brudnej posadzce, w jakichś kartonach zasyfionych. Jakieś jeszcze tutaj ścierki obok leżą. Naprawdę warunki higieniczne, nawet nie można tutaj mówić o żadnych zasadach higieny.
Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No w takich skrzynkach plastikowych, jak kiedyś się trzymało owoce czy ziemniaki. To jest to, że ja cały czas wam powtarzam, że dla takich ludzi, którzy to robią i rozprowadzają, nie ma żadnej taryfy ulgowej. To są osoby, które nie martwią się o zdrowie wasze, o wasze życie, o zdrowie waszych dzieci i o życie waszych dzieci. To są osoby, które za korzyści, które mogą mieć ze sprzedaży, produkcji i sprzedaży, zrobią wszystko. Ich nie interesuje wasze zdrowie i życie. Tak samo jak osób, które rozprowadzają na terenie Polski sarmy i peptydy, bo też to są środki nielegalne. Widać, że tego bardzo dużo, ale mieli dostęp do wszystkich kartonów. Tu widać, wiecie, różnego rodzaju kartony. Prawdopodobnie to były takie podróbki podróbek, <laughs> co jest bardzo popularne w takich, jeżeli chodzi o takie sterydy underground. Coś niebywałego. Wam powiem, że ja jestem bardzo zadowolony, że tacy ludzie zostają zatrzymani i spotyka ich kara. Chciałbym tutaj w imieniu widzów kanału Patryk2703 pogratulować. Naprawdę mega fajna akcja i życzę kolejnych sukcesów, bo w Polsce jest bardzo dużo osób, którzy myślą, że są bezkarni i sprzedają peptydy, sarmy, co jest też obrzydliwe. Oczywiście te peptydy i sarmy pochodzą też z rynków azjatyckich, tak samo jak te sterydy, które tutaj zostały zlikwidowane, ale też również zostały zlikwidowane substancje zabronione w związku ze zwalczaniem dopingu w sporcie. A więc tutaj wiadomo, że chodzi o peptydy i sarmy. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Na razie, cześć, pozdrawiam i do następnego materiału.